Siemanko, tu znowu FunnyGamePlayMaker, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak zrobić własną stronę, na przykład podobną do tej naszej strony funny gameplay maker kropka p l kropka t l, na którą serdecznie pragnę wszystkich zaprosić. A więc najpierw musimy wejść na stronę strony gratis, strony gratis kropka p l. No i tu nas zostaniemy przeteleportowani, że tak się wyrażę, na stronę główną. Klikamy w, do rejestracji, oczywiście wszystko jest za darmo. Tutaj w pierwszym okienku wpisujemy proponowany adres, później adres e-mail, powtarzamy ten adres, proponowane hasło i musimy przepisać te tekst z obrazka. Później pojawimy się na już tutaj na loginie, o, i tutaj taki w tym dzisiejszym odcinku będzie tylko taki krótki wstęp. Tutaj mamy dodatki. No i tutaj wiadomo, różne właśnie dodatki, które mogą umilić naszą stronę, na przykład licznik osób, które już weszły na stronę, albo ciekawe bardzo są, jest możliwość dodania komentarzy z Facebooka, no i takie tam. Tutaj możemy otworzyć projekt naszej strony. Wszystko właśnie zmieniamy na tej stronie, a nasz widok tej strony zmienia się, już tutaj mamy podany, tuż pod napisem tutaj budujesz stronę, jest adres naszej strony na pomarańczowym tle. Proszę bardzo, nasza strona. No. No i tutaj wszystko można właśnie sobie zmieniać, a bardziej szczegółowo pokażę wam to już niedługo. Cześć!